Gandalf! You shall not pass!
They have a cave troll.
Ale może, a może ja się za, za, zamienię w yy, Aragorna. Dobra. Znalazłem kolejnego buga. Przy, przy wyborze postaci nikt mnie nie może też zranić. To jest całkiem spoko, ale nierealistyczne. Dobra. Mamy kolejnych yy, dowódców. Mogę tak chyba nazwać. Yy, goblinków. I teraz jest ich siedmiu. Nie wiem, biję wszystkich po kolei po prostu. Pięknie, pięknie, pięknie bijesz ich. I zabici.
A Balrog, a demon of the ancient world. This foe is beyond any of you.
Okej. Biegniemy, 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 biegniemy. Super, skąd się F P S uspokoiły. Ja. Tu mamy coś dla Narsila. Okej. I Pipkin mo... Pipkin. Pipin może sobie, sobie wiaderko do zbierania. O, to Pipin ma wiaderko? Czemu mi nikt o tym nie powiedział? On ma wiaderko. Ej, this is not fair. Tak to ja bym mógł chyba z połowę questów zrobić. Ej. Hamucha. Jakie to jest chamskie. Dobra. Tia. Gandalf oczywiście. Ale przed tym oczywiście. Siup, siup, siup. Je, pięknie. I znowu coś dla, dla, dla Gandalfa, czy nie? Nie, dobra. Budujemy jakiś wózek. Co on da, co on, co on da ten wózek w ogóle? Hmm? Nie wiem, ale możemy go przesunąć i to jest ważne. A, czy to jest część mechanizmu? Jak się wiruje, dobra. E, Gandalf, Gandalf, jest Gandalf, dobra. Ach, te sztuki walki ninja. O, co, co tutaj mamy? Siup, siup.
Dawaj, niszcz wszystko, dobra. I... Tia. Ta no. Aha. Czyli, czyli rozumiem, czy tak przez... Dobra, dobra. Ogarniam, ogarniam. Siup. I pompujemy. Yeah, siła. Super. Wow, uciekamy, uciekamy. <laughs> Duma. Co to teraz będziemy musieli jakoś uciekać, czy coś? W sumie to chyba nie, bo to jest gra dla takich osób młodszych, czyli że raczej nie ma tutaj jakichś większych wyzwań. Dobra. Siup, siup. I jest pięknie. Co tutaj mamy? E, aha. Hełm orków Morii. Uuu, czyli mamy jeden z tych. Ech, dobra, już jestem po krótkiej przerwie. Nie ma to co. Nie ma to jak goście. Kolejni przyszli. Lol. No ale cóż, odcinek trzeba nagrać. Pomimo trudności. Tutaj mamy coś srebrnego. Na razie zapewne nie możemy tego rozwalić. Nie wiem, kto może rozwalić te srebrne klocki. Jakby ktoś mógł, to by się pewnie informacja wyświetliła. Uciekamy. Tia. Goblinki zeza mają. Okej. Okay. Musimy rzucić. I siup. Jak lot. Nieźle. Um, a mnie to kto przerzuci? Hm? Hm? Co? To jak ja mam tam przejść, he? Bo nie wiem. Jak ja mam tam przejść do cholery? Dobra, czyli zapewne coś tutaj muszę zrobić. Lol. Okej. Dobra, idziemy tutaj. Zobaczymy, o co, o co, o co kaman. Siup. Wow. To jest łańcuch, dobra. No dobra, czy, czy potrzebuję sama? Pozdro. Um. Siup.
Okej. I przechodzimy samym. Okej. I podpalamy ognisko. <laughs> Merry spadł. Ta, to jest Merry? Ta, to jest Merry. Zielony Merry. Niebieski Pippin. Dobra. Czas to, za czas to zapamiętać. Okej. Ktoś napisał, że te złote to, potrzeby, to potrzebny jest beach. Tia, beach. Yy, zobaczymy, czy, czy to prawda. Oczywiście muszę najpierw odkryć kogo z tym beachem, żeby to w, w ogóle sprawdzić. Mm, nie wiem, kto może mieć beach. Balrog? <laughs> Chyba nie. Jest pięknie. To też było w trailerze. Czy jak to się wymawia? <laughs> Jezus. To, to też było, to też było, to też było, to też było. Potem będzie You shall not pass. I Balrog. <laughs> Fajnie jest tutaj bal Balrog odwzorowany. Balrog, no. Naucz się wymawiać. Kurde no. Tia.
Fly, you fools!
A Gandalf sobie leci. Co, kontynuujemy misję z Gandalfem. Dobra. Świetnie. Nurkujemy, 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 nurkujemy. I pięknie dotarliśmy do Balroga i teraz naparzamy. Pięknie.
Super! Czekałem na ten moment z Władcy Pierścieni. Ciekawi mnie jeszcze, jak się tutaj, tutaj przechodzi y, tryb dowolnej ro rozgrywki. A to jeszcze jest dla mnie zagadką. I mieczyk wyleciał. Teraz co, będzie z, z, z laską biegał, czy znowu z, z mieczem? Hm? Znowu z mieczem, lol. Dobra. Niech będzie. Ja, super. Naparzaj, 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 naparzaj. Naparzaj jeszcze więcej, jeszcze więcej. Dobra. Na razie wszystko uniknięte perfekcyjnie. To już zginął? Już zginął, już zginął, już zginął? Jeszcze nie, ale dobra. Nurkujemy szybko, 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 szybko. O, super. I miecz dobyliśmy. <laughs> Gandalf szary z czapeczką. Naparza w Balroga. Dobra. Nie ma lipy. Ha, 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 ha. Teraz pięknie znowu naparzamy, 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 naparzamy. Ciekawe, ile tak będzie. Zapewne trzy, bo zwykle się robi dużo rzeczy trzy razy w grach. Pięknie, pięknie, naparzaj go, nie ma lipy. Ile go będzie naparzał, lol. Dobra, mam nadzieję, że to już jest ostatni raz. Tia. Pięknie. Tak, to już ostatni raz, dobra. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej. Trochę długa ta misja. Serio. Chyba ją podzielę na dwa party. Chociaż zobaczymy, zobaczymy. Um. Poniszczymy, poniszczymy. Zobaczmy, zobaczmy. A bądźmy tak Boromirem chociaż raz. On ma tarczę. On się może nią bronić? Hmm? Coś ma? Ruchu Gondoru i co może z, z nim zrobić?
Są... No dobra, nie wiem. Bierzemy miecz i tarczę. I tarczę. Super. Uhuhu, Frodo. Ma coś takiego? Ma, ma tylko żądło, czyli to, to się zapewne aktywuje automatycznie. Spoczko. Tam to użyj tego, tego flakonika. Jak ja mam go użyć? Hmm? Hmm? Że się tak zapytam. Tia. Pomysł, może ja schowam miecz, co nie? Czy nie? To jak ja mam użyć tego świecącego flakonika? Się tak zapytam. Dobra, nie wiem. Najwyraźniej go jeszcze nie ma. E, no, w sumie to może być jedyne logiczne wyjście. Dobra. Mamy Legolasa. I siup. Dawaj. Mamy coś, mamy coś złotego. Co tam jest? Nie wiem. Ale coś zbudujemy. Ja, zbudowaliśmy część do mini zestawu. Jak fajnie. Dobra. Zbudowaliśmy dla wszystkich przejście. Super. Yeah, yeah, yeah. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra. Dobra, nie wiem ile już trwa ten odcinek. Zapewne coś około pół godziny. Ej, ja nie chcę nigdzie odjeżdżać na żadnym wózeczku. Weź mnie zostaw w wózeczku. Dobra. Mm, Gimli. Boże, a ci co? Już wszyscy spadają, ja pierdzielę. No, świetnie. A można tak? Nie, nie można, nie, niestety. Dobra. Czyli zniszcz to! I pięknie, o kurde. Goblinki nam wyleciały. Już ich nie ma. Hiha. No i co? Jesteśmy na jakiejś dolinie. Tutaj w grze pierwszy raz. Znaczy nie w grze, no. W na P S dwa e, Władca Pierścieni, trzecia era. Pierwszy raz tutaj spotkaliśmy Uruk-hai. I w filmie też tak pewnie było.
By nightfall, these hills will be swarming with orcs. We must reach the woods of Lothlorien. Frodo!
I yeah, Moria, poziom ukończony, tryb swobodnej gry odblokowane. To będzie za-, zapewne bardzo ciekawy odcinek, kiedy będę go nagrywał w stu procentach. Zapewne, zapewne, zapewne. Ile mam procent? Zapewne malutko. No malutko, dobra. Yy, nagrywaliśmy to nie wiem ile, bo nie włączyłem sobie stopera. Ja derpi derpi. Ym, mamy tysiąc trzydzieści tysięcy pieniążków. Jed-, jedną część mini zestawu. Oraz jedną hełm orków Morii. I odblokowano schemat na mitriowy pi-, pio, pióropusz, Boże, co ja. Analfabeta. Schematy, dobra. Mamy pięć srebrnych klocków. Teraz komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Władca Pierścieni.